Witajcie w pierwszym odcinku na moim ka- pierwszym odcinku z Roblox na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w bodajże symulator kopania. Kiedyś to grałem, ale jak widzicie, tak nie, nie za dużo. Słuchajcie, nie pamiętam też zbytnio, o co tu chodzi. Dobra. Okej, dircik. No słuchajcie, tu można... Tu nie można jakoś wychodzić, czy o, o co chodzi? Tu tutaj można kopać pod siebie? Słuchajcie, nie rozumiem, nie wiem, słuchajcie. Nie pamiętam w ogóle, tu grałem chyba z rok albo dwa temu. Słuchajcie, a jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i chodźmy sobie w takim razie pokopać. Słuchajcie, proszę Was, wejdźcie koniecznie w dyskusję i napiszcie. Słuchajcie, to chyba był jakiś skarb. No i super. No i się zlagowało. Się zlagowało. Chyba sobie w takim razie teraz pokopmy. Czyli tak nam chyba tutaj troszeczkę zepsuł. Słuchajcie, więc nie fajnie. Niemiło. Słuchajcie, ale piszcie proszę Was koniecznie w dyskusji, co byście chcieli zobaczyć na specjal do stu subskrypcji. Na razie jest jedna rzecz, a ja zawsze chcę robić dwie. Więc piszcie. Bardzo mi to pomoże. Może być na przykład jakieś małe Q and A. To na pewno nie nie piosenki, ani pokazywania twarzy. To na pewno. Ale małe Q and A, czemu nie? Ja teraz słuchajcie, jak, jak wejść na górę? Aha, już wiem. Chyba. Bo nie, w sumie nie jestem pewny w stu procentach. Dobra, strasznie szybko kopię tutaj ten pan. No ale ja nie chcę, ja nie chcę, żeby... Przeszkadza mi on, przeszkadza mi. Okej. Weźmy, o, dobra. Ja się nie chcę z nim kopać, bo on mi mega przeszkadza. Kurczę, jakieś cztery tysiące to dużo czy mało? No, chyba bardzo mało. Słuchajcie, bardzo mało, definitywnie. Okej, exit. Jakiś tu cosmetics. Nie, nie wiem, nie wiem. Ja się naprawdę nie znam się. Gdzie to się wyłącza na przykład? Nie wiem, nie wiem zbytnio. Naprawdę się nie znam. Czy jeszcze coś było w tym sklepie? Rebirth, Rebirth Shop. O matko boska! Znaczy, nawet nie wiem, jak tutaj zbytnio robić rebirtha.
Znaczy nie wiem, może potem się jakoś dowiem. Dobra. Okej, dobra, więc możemy sobie tutaj... Okej. Co chodzi? No będzie wszystko. Dobra, ile jeszcze? Okej. Chodźmy mu oddać. Yy, okej. A pięćdziesiąt monet. No nie jestem zadowolony. Nie będę tutaj nikogo kłamał. Dobra, i co teraz? Znaczy, bo ja naprawdę nie wiem zbytnio. A mnie ciekawi, słuchajcie, żebyśmy wiedzieli, gdzie są te rebirty. Hmm. Słuchajcie, bo nie wiem. Aha, tu. dziesięć milionów! No, słuchajcie, to jest chyba to jest taka, taka długa gierka trochę chyba. Dobra, chodźmy, słuchajcie, sobie pokopać. Co to jest? Okej. Przyda mi się. Mam nadzieję, że nie będzie mi tu nikt przeszkadzał. Oby. Dobra, i chodźmy kopać dalej. O, jak widzicie, tutaj już mamy na przykład skrzyneczkę. No i wcześniej było pełno takich skrzyneczek, a ta, ta osoba mi strasznie przeszka- strasznie mi przeszkadzała. W ogóle, jak widzieliście, nie mogłem nic zebrać. Okej. pięćdziesiąt ten monetek. Okej, kwarc. Znaczy, w ogóle dzisiaj będzie jeszcze odcinek z Minecrafta. Będzie albo był. Znaczy, nie wiem, jeszcze nie wrzuciłem, jeszcze nagrywam. Dzisiaj mam odcinek Minecrafta nagrany, ale jeszcze nie wrzucony, więc nie wiem. Nie wiem, czy będzie, czy był. Dobra, słuchajcie, to tutaj jest... Widzę, że kwarc daje trochę monet. Kwarc daje trzysta, to oj, my kopiemy kwarc. Popatrzcie, ten kwarc daje tylko jedno zapełnienie, to jest malusio. Silver chest. Przyda mi się bardzo. Okej, gold. Będzie no kilka tysięcy by się teraz, żeby już było. Patrzcie, ile to daje! Myślałem, że to jest jakaś glina czy coś.
A to dużo! Słuchajcie, ja to nie kopię takich tutaj mocnych rzeczy. Dobra, kopiemy. Okej, już jak widzicie, powoli nam się kończy miejsce. Okej. Musimy yy, sprzedać. Okej, stać nas chyba na lepszą broń, ale jeszcze nie będziemy kupować, myślę, lepszego. Ja teraz siedemdziesiąt osiem tysięcy, nigdy na to nie zbieram. Dobra, ale co tutaj? Ym, backpack trzydzieści pięć. No to chyba możemy teraz pozbierać na nowy backpaczek. Słuchajcie, potrwał ten odcinek niedługo, nie będzie to długi odcineczek, pierwszy. Taki nawet bardziej próbny bym powiedział. Okej. Zaraz kopimy chyba trochę szybciej i te takie te stony, czy tam dalej rzeczy też trochę szybciej. Chodźmy. Okej. Jak widzicie, strasznie szybko to kopię. Oczywiście wszystko mi się tu przyda, wszystko. Wszystko surowce trzeba kopać według mnie, bo one są przydatne, przydatne są. Chociaż może kopmy na razie na dół. Myślę, że raczej nie będziemy... Mam nadzieję, może tu będą jakieś w ogóle diamenty, to by też było coś ciekawego. Jakieś diamenciki. Dobra. Mamy tu kuperek. Mamy silver boxa, mamy wood chesta. No dobra, tu spo-, trochę rzeczy jest. Tu jest jeszcze. O, to jest ten pezo... Dobra, nie wiem jak to się czyta, nie mam pojęcia. Kopiemy sobie dalej. Słuchajcie, jeszcze trochę możemy. Okej, tu mamy boksika. Okej. O, o, o. Mamy surowiec. Pięknie. Teraz mamy pełno kwarcu. Więc kopiemy ile wlezie. Oczywiście tego się już nie uda. Okej, seal. Tylko sześć tysięcy pięćset niecałe. Mało, bieda, bieda. A jak na przykład wejść do jakiegoś innego świata, no, akurat lawa. sześćdziesiąt rebirtów. dwadzieścia. Dobra. czterdzieści pięć. O Jezus, tego też tego się nigdy nie uzbiera.
Okej, a pry-, prywatna? No, sto pięćdziesiąt robuxów, a to nie. Ale to dobra, jest kilka rzeczy. A jaka, jakieś tanie, dziesięć. No to słuchajcie, może na razie będziemy zbierać na tą plażę. Słuchajcie, ale to będę tak długo wbijał. Chyba nigdy nic, naprawdę. O Jezus. Ale spadłem. Okej, słuchajcie, mam nadzieję, że będzie jak najmniej takich właśnie z jakiegoś stone'a, będzie dużo surowców. Chciałbym głównie surowce. Słuchajcie, jeśli chcecie kolejny odcinek z tego symulatora, dajcie znać w komentarzu. Słuchajcie, jak będzie powiedzmy jeszcze siedem łapek pod tym filmem. siedem. Słuchajcie, nie za dużo, nie za mało. siedem łapeczek, to kontynuuję z tego serię. Znaczy, nie tylko, nie chodzi tylko o Robloxa, ale ogólnie z tego symulatora. Nie, mi się podoba. Dobra, no czemu? Wiecie, jest troszeczkę problem z tym ku-, z tym kuperkiem. Jakieś kości dinozaura. Dobra, ale lecimy sobie w dół. Nie, nie zwlekamy. Uuu, trochę da, troszeczkę da. Ej. Znaczy naprawdę mega dawno, w ogóle ogólnie w Robloxa nie grałem mega dawno. Z dwa trzy miesiące. Znaczy ja też ogólnie w dużo symulatorów już grałem, więc mam problem z wyborem. Dobra. Okej. I wykopiemy sobie troszkę tego będzie. Mam nadzieję, że będzie mnie w miarę dobrze słychać. Dobra. Okej, czyli to już teraz trzeba będzie... A, czekajcie, a mógłbym teraz dalej kopać? No z problemem bardziej. I wychodzimy. Mogę klikać, kliknąć seal, ale dobra. O matko. To bieda, naprawdę jest mega bieda. Kopmy dalej w dół. Dobra, gold dwieście dwadzieścia. Wiecie, bo kopmy dalej w dół, dlatego że będzie to... Troszkę przyspieszy nam to na pewno proces.
Mam nadzieję, że może będą jakieś potem diamenty, które będą dawać, nie wiem, kilka tam tysięcy monet. Węgiel, no dobra, nie daje tu dużo. Okej, ale kwarc. No ale kopiemy wszystko, co daje dużo. Tak, tak w miarę dla mnie. Dobra. Chciałbym nazbierać, wiecie, na tym odcinku chociaż o jedną rzecz, o jedną rzecz lepiej, nie? Tylko jedną się przydało. No, koperek. Patrzcie, ile tu rzeczy. <gasps> Uuu, to jest dobra rzecz. Ona da, ona trochę da. Dobra. Znaczy teraz, jak widzicie, trzeba się trochę zasypa-, zatrzymać, zasypać, zatrzymać, bo jest pełno surowców. A ja, jak wiecie, muszę pozbierać surowce, bo jest bieda. Patrzcie, czyli dwa i pół tysiąca już w skrzyneczkach zebraliśmy. Wow! To jest naprawdę dużo. Wiecie, w ogóle prawdopodobnie chyba problemy z szumieniem już zostaną zażegnane, ale nie jestem pewny. Nie obiecuję nic. Na wooden często takie dodatkowe. Kwarc. Okej, ale tak, żeby było idealnie, żeby spadał potem, a nie... Czekajcie, o. Wróćmy się tak fajnie. Ja kopię, słuchajcie, wszystko. No słuchajcie, będziemy teraz kopać rzeczy, bo takie, które dają więcej niż yy, sto. Znaczy, z tego kopera, kopera możemy już chyba nie kopać. Bo on już tak nie daje. I, a właśnie wykopałem. No i węgiel. No. Trochę mogę tego nie kopać w sumie. Kwarc. Okej, ale dobra. Słuchajcie, już powoli trzeba będzie wychodzić. Gdzie takie duże złoża węgla. No i widzicie, zmieniliśmy taktykę już więcej. No owszem, nie jest to mega zadowalająca liczba. Ale nie jest to niezadowalająca liczba. Jezus. Jakie skoki, Matko Boska. Kopiemy dalej. I silver, słuchajcie, tylko ponad sto. Na razie. Okej, goldzik. Słuchajcie, ale już są tutaj coraz nowsze surowce, więc zaraz mi się wydaje, że będzie coś naprawdę już takie mega wow, surowce będą.
Dobra, no nie, nie chcę Coopera. Goldzik. Dobra. Znaczy, no i to będzie coś... Ja tam w ogóle widziałam, że jak e, będzie się miało rebirty, to będzie się szybciej kopało i więcej się, znaczy nie szybciej, więcej się zarabiało. I słuchajcie, idealnie jeszcze na ten gold chest zostało miejsca. Słuchajcie, no i teraz e, ulepszymy sobie plecaczek, no i... Znaczy w sumie ja wam powiem, że wolę sobie teraz zmieniać na broń, broń. No ale zapełnimy plecak, kupimy może nowy. Będzie lepiej na następny odcinek. Dobra. Słuchajcie, lecimy. Długo się trochę kopie, najbardziej to złoto. Dobra. Okej, już powoli trzeba będzie wychodzić. Jak wykopiemy ten kawałeczek, to trzeba będzie wyjść. Jak nie wykopiemy go całego. No i tu, tu już ten druga część była biedna. Dobra, myślałem, że jeszcze można, będzie się opłacało ten. Słuchajcie, no ale dwa i pół tysiąca. Lepsza broń, słuchajcie, więc trochę zrobiliśmy. Słuchajcie, więc więcej zrobimy w następnym odcinku. A tymczasem ja się z wami żegnam. Pamiętajcie napisać jeszcze, czy y, chcecie dalej z Mine, Miner Tycoona odcinków. Jeśli tak, to piszcie w komentarzu. siedem łapek równa się kolejny odcinek z Robloxa. I prawdopodobnie z tego, jeśli będziecie chcieli, więc piszcie. No i tymczasem pa pa!